Zmiany. Znowu idą, tak?
To znaczy tak, przede wszystkim właśnie od listopada, dokładnie szesnastego listopada wprowadzone zostaną zmiany, które będą dotyczyć może nie samych wiz studenckich, ale właśnie tych, tej możliwości zostania po studiach.
Po, po studiach.
Czyli przede wszystkim znowu promowana jest regionalna Australia. Jeżeli ktoś uczy się, studiuje w kampusie, który jest traktowany jako regionalny, czyli poza Sydney, poza Melbourne, poza Brisbane, poza Gold Coast, to yy, dostanie wizę nie dwuletnią, tylko trzyletnią, co jest olbrzymią różnicą.
No to jest ogromna różnica.
I teraz w kontekście tego, co pytałaś, czy to warto ten tani kurs wziąć, no zdecydowanie lepiej wziąć ten drogi, bo jeżeli przeliczymy sobie, ile wydajemy pieniędzy i jakiej jakości edukację uzyskujemy na wyższych studiach, a jakie dostajemy w szkole techniczno-zawodowej, i to jeszcze, że tak powiem, wątpliwej jakości, to, no to wyższa uczelnia to jest inwestycja i tak na dobrą sprawę dostajemy pięć lat pobytu w Australii za cenę no, edukacji w ciągu dwóch lat.
Ogromna.
Czyli pomimo tego, że nawet dwa razy tyle płacimy za wyższą uczelnię niż za nawet dobrej jakości szkołę zawodową, to wolno nam potem zostać yy, przez kolejne trzy lata z wizą, na wizie pracowniczą.
Super, właśnie. Super, że o tym mówisz.
W cudzysłowie można nawet odrobić to, co żeśmy wydali, tak?
Mhm.
Natomiast jeżeli jest to szkoła zawodowa czy szkoła niskiej jakości, to albo w ogóle nie można zostać po studiach, po tej nauce, że tak powiem, albo yy, no dostaje się tylko osiemnaście miesięcy.
Mhm. No to jest różnica. No to kolosalna różnica.
No to to jest olbrzymia, to jest olbrzymia różnica.
Oczywiście, oczywiście.
W związku z tym, z punktu czysto widzenia egoistycznego, yy, zdecydowanie lepiej wydać trochę więcej z góry i mieć, że tak powiem, przynajmniej pięć lat spokoju, tak? Dwa lata studiów na przykład, plus trzy lata wizy post-study.
Tak, bo
Jeżeli ktoś przez te pięć lat sobie tego wszystkiego nie jest w stanie zorganizować, no to mówiąc brutalnie się do tej emigracji nie nadaje, tak?
prawda. Ja y, mam kontakt z osobami, które nie dostały wiz z, z wielu powodów i wróciły <clears throat> do krajów, gdzie mieszkały wcześniej. Większy, mam z nimi kontakt, więc mogę powiedzieć, że więcej niż połowa chce z powrotem wrócić do Australii. Chce z powrotem spróbować, jednak.
Jednak, a jednak.
Jednak. I właśnie byłam ciekawa i dlatego pytam te osoby, te osoby same mi mówią, nie, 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 my się przygotowujemy jeszcze lepiej, tam gdzie jesteśmy, po to, żebyśmy jeszcze raz mogli spróbować. A Dlatego, że ta Australia, naprawdę w Australii cały czas będę to powtarzała, żyje się bardzo dobrze. Ja wiem, że jestem krytykowana później gdzieś tam, że przez tą starszą emigrację, że opowiadam bzdury, natomiast oczywiście e, jak starsza emigracja polska miała rewelacyjne warunki przyjeżdżając tutaj, bo mieli wszystko za darmo, czyli szkoły, powtarzam, bardzo dobry socjal, mieszkania, dofinansowania do szkół dzieci i tak dalej. Za darmo w ogóle szkoły dzieci, nawet prywatne, bo, bo moja znajoma tak miała. No to faktycznie można powiedzieć, że mi się pogorszyło, tak? Teraz. Natomiast y, patrzymy z perspektywy nie to, co było kiedyś, tylko ja zawsze patrzę z perspektywy teraźniejszości, tego jak się żyje w Australii, jak się żyje w innych krajach. Więc jednak te osoby chcą wracać, więc ewidentnie może lepiej się trochę przygotować lepiej i zaatakować od razu i faktycznie wszystko mieć tak.
No, to no, trzeba mieć strategię.
Ja zawsze to mówimy, Piotrek.
Trzeba mieć strategię, w jaki sposób.
Trzeba mieć plan na Australię, trzeba mieć plan. Um,
Nikt uczciwy nie obieca, że to się uda, tak? Jeżeli ktoś mówi, że się na pewno uda, to to nie jest uczciwa firma czy osoba. Natomiast my możemy zminimalizować ryzyko, my możemy reagować na zmiany. Dlaczego jest tak coraz trudniej, tak? Jest olbrzymie parcie na to, żeby tutaj emigrować. Nie ze strony Europy tylko, ale my mówimy wielka, ludzie z Wielkiej Brytanii, ale wcale niekoniecznie Polacy, Brytyjczycy.
Masa osób przylatuje, masa osób chce tu być.
Olbrzymia część naszych klientów to są Brytyjczycy z Wielkiej Brytanii, nie Polacy z Wielkiej Brytanii. Duża część to, to jest, to jest Azja. Ludzie, również ludzie ze Stanów, Amerykanie emigrują do Australii, Kanadyjczycy.
Kanadyjczycy. Mhm.
Ci ludzie są native speakerami, oni mają dużo, dużo łatwiej niż ci, którzy no niestety, angielski, dla których angielski nie jest pierwszym językiem, ale z punktu widzenia australijskiego rządu, jeżeli mamy limitowaną ilość miejsc w programie, to dlaczego my mamy brać ludzi niżej wykwalifikowanych czy z gorszym angielskim, jeżeli mamy kandydatów, którzy są lepsi, w cudzysłowie, czyli, czyli dbamy, ależ, ależ
No i słusznie, no, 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 no to, to rozumiem. Chociaż nikt tak ciężko nie pracuje jak Polacy. Tutaj pracodawcy ma, powtarzają to w kółko, że Polak to tak, jak nie zapije, głowa go nie boli. To jest niewiarygodne, ale Australijczycy dzwonią, naprawdę to jest, zawsze mi to szokuje.
zgadzam się.
Źle się czuje, koniec, nie przychodzi do pracy, koniec.
Zgadza się i dlatego właśnie y, warto również pomyśleć o tych programach y, nominowanych przez konkretnego pracodawcę, które są dostępne realnie dla osób, które tutaj już są, bo tu można pokazać, że jest się taką osobą, o której właśnie wspominałaś i zostać docenionym i wtedy to pracodawca staje na głowie, żeby tę osobę zatrzymać.
Więc ciężko pracujemy. Dokładnie. Dokładnie.
I często do mnie dzwonią Australijczycy urodzeni tutaj, czy, że tak powiem, może z pierwszą flotą jeszcze nie, przy, nie przypłynęli, ale generalnie dziada, pradziada, którzy mówią, my już z tymi Australijczykami to już nie możemy.
I tak robią, nie? I tak robią właśnie, że Polacy... Mhm.
Peter, masz może jakiegoś imigranta, którego możemy zatrudnić?
Bo, bo tak, absolutnie tak.
Bo emigranci naprawdę ciężko, ciężko, ciężko pracują.
I dlatego szanse na to są dobre, ale dla ludzi, którzy rzeczywiście coś umieją, chcą pracować, chcą pokazać i ten system jest tak w tej chwili zorganizowany.
Ciężko pracują. To prawda. To prawda.
To jest jeden wielki H R, tak? H R federalny, który mówi, mamy strategicznie potrzebne zawody na tej liście M L T S S L, super ważne. Tak? Mamy regionalny H R.
Zapraszamy.
Każdy stan ma swoją listę mówiącą, Queensland na przykład wspiera w pierwszej kolejności tych, którzy tu już są, tych, którzy tu skończyli już studia magisterskie.
Potrzebujemy tu... Mhm.
Dopiero na samym końcu są ci, którzy są za granicą.
No właśnie, znowu z powrotem cofamy się do tego, że trzeba tu jednak przyjechać, żeby załatwiać wszystko z pozycji, z pozycji właśnie.
Northern Territory, tak, ale z sensem, bo nie przyjechać na wizie turystycznej, bo pracodawca no, może się z tobą poklepać po plecach, pójść na piwo, ale w pierwszej kolejności chce zobaczyć, jak ty pracujesz, a na wizie turystycznej nie wolno nikomu pracować. W wizie e-visitor są, warunek jest tak zwany business activities only, czyli można poszukiwać aktywnie pracy, ale nie wolno tej pracy wykonać.
Znaczy przypominam wam sytuację, kiedy Przemek, przepraszam, że ci przerwę, kiedy Przemek znalazł pracodawcę bardzo chętnego go zatrudnić, jak byliśmy jeszcze w Anglii.
Czyli
Nawet miał rozmowę kwalifikacyjną przez Skype'a, bo często to można zrobić. I Przemek pokazywał, jak, jak naprawia telefon, jak składa, jak rozkłada.
oczywiście telefonkowe.
I pan powiedział, rewelacja, zapraszam do Australii, proszę o wizę, gdzie możesz pracować i przyjdź do mnie, porozmawiamy. Koniec, kropka. Nie było... Czyli musicie mieć wizę, która uprawnia ma...
Czyli, czyli pracodawca oczekiwał od Przemka załatwienie sobie jakiejś wizy z pozwoleniem na pracę, ale nie był jeszcze skłonny zainwestować w sponsorship.
Tak. Dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak.
No to to jest typowa sytuacja.
I to jest typowa sytuacja, żeby, żeby sprawa była jasna. Oczywiście, że są szczęściarze.
Oczywiście, że tak. Zdarzają się pojedyncze wypadki.
Oczywiście.
W ciągu mojej długiej kariery miałem dwa takie.
Piotr, tak, Piotrek, Piotrek, ty już jesteś ile agentem?
Real, realnie był...
Ponad dziesięć lat. Ja mówię dziesięć lat, a to jest...
No w dwa tysiące siódmym roku miałem pierwszą rejestrację.
No to dwa tysiące dwanaście, już dwanaście lat, tak? Dobrze liczę?
No tak to by, no tak to by wyszło, tak?
No to dwanaście lat, brawo.
E, natomiast no, żeśmy się wcześniej jeszcze zajmowaliśmy.
dwanaście lat nie spania.
<laughs> No wcześniej jeszcze się od dwa tysiące trzeciego zajmowaliśmy edukacją tylko, w związku z tym trochę dłużej nie spania, tak?
<laughs> Brawo. No tak, ale, ale, <laughs> ale bardzo długie faktycznie. Czyli są szczęściarze, Piotrek mówi o dwóch przypadkach i ktoś do mnie kiedyś z was napisał, więc znam jeden przypadek. Ja y, gratuluję, podziwiam, ale to, ale mówimy generalnie o jak to generalnie wygląda, nie, co jest ważne w tych filmach, staram wam się powiedzieć, jak jest naprawdę, znaczy jak jest naprawdę, oczywiście z mojego punktu widzenia, ale po to rozmawiam z Piotrem, żeby to nie był mój punkt widzenia, tylko specjalisty punkt widzenia.
Ale to są, no to są wyjątki potwierdzające ogólną regułę, tak?
To...
Czyli może się tak wydarzyć, no tak, tak, tak jeszcze kontynuując wątek, ja te dwa wypadki, no tak, udało się załatwić wizę, natomiast jak już przyszło do konkretnej pracy, to ten związek pracownik-pracodawca się bardzo szybko rozpadł. W związku z tym No,
No właśnie, bo to też nie jest tak, wiecie, prac-, pracodawca mówi, dobrze, dobrze, przyjdź do mnie, chodź, zobaczę, jak pracujesz i nie zawsze kończy to się sukcesem, tak?
oczywiście.
I że wam zaraz...
Oczywiście tych prób musi być ileś tam, żeby trafić wreszcie, trafił swój na swego.
Właśnie.
Tak? I żeby to wszystko działało.
Dokładnie tak. Chyba że jesteście specjalistą, zawsze uważam, w bardzo wąskiej dziedzinie, bo m-, mój znajomy, który, y, który, którego, y, który buduje mosty, drogi, y, robi to w Brisbane, faktycznie dostał bardzo szybko tą wizę sponsorowaną, bo oni go chcieli po prostu przytrzymać, ale on już pracował w tym w Anglii, czyli miał doświadczenie angielskie i faktycznie, e, bardzo szybko wszystko poszło. E, nazywam go zresztą Karwowski, Karwowski i, e, po-, pozdrawiam Karwowskiego i Karwowski jest rewelacyjny w tym. Ale to był specjalista w wąskiej dziedzinie, którego, y, akurat Queensland potrzebował, więc bardzo im na nim zależało i wszystko poszło gładko.
No po prostu.
Ale to, na, to, to są specyficzne przypadki?
No i kwestia jest, no, przede wszystkim no, trzeba trafić w odpowiednie miejsce, poznać odpowiednich ludzi, trafić do odpowiedniej branży, a to wszystko wymaga czasu.
Specyficzne.
A i ten czas sobie trzeba w jakiś sposób kupić. I można sobie go kupić właśnie w formie dla młodych ludzi, w takiej formie, że się przyjeżdża na working holiday i podróżuje się, rozmawia się z ludźmi, podejmuje różne prace. Jak się ma brytyjski paszport, to working holiday visa jest praktycznie, no jest to prawie to samo.
Mhm, mhm.
No i dla wielu osób wiza studencka, tylko w rozsądny sposób zorganizowana, gdzie rzeczywiście podnosimy swoje kwalifikacje, podnosimy swoje możliwości emigracyjne w ramach General Skilled Migration, ale w żaden sposób to nas nie ogranicza w możliwości zostania sponsorowanym przez konkretnego pracodawcę, jeżeli w swoim zawodzie mamy przynajmniej dwa lub trzy lata zawo- doświadczenia zawodowego. Czyli wracamy do tego, co Asia pytałaś, co to się wreszcie zmieniło? Największą zmianą, jaka została w ciągu ostatniego czasu, kiedy żeśmy rozmawiali, jest to, że tak naprawdę nie ma wizy y, pracowniczej, która by pozwoliła, y, y, no, którą można by było dostać bez doświadczenia zawodowego.
Dwa lata temu chyba. Mhm.
Albo dwa lata doświadczenia, albo na czasową, albo na stały pobyt trzy lata doświadczenia.
Mhm.
Czyli y, jak się ludzie mogą przygotować? No, tak jak wspomniałem, można, jeżeli ktoś jest w jakiejś tam rozsądnej pracy, która jest w swoim zawodzie, to nie przyjeżdżać zanim te dwa lata się zdobędzie. Zdobyć te dwa lata, później na przykład pomyśleć o podniesieniu kwalifikacji.
Mhm.
I wtedy na podstawie kwalifikacji zagranicznych i zagranicznego doświadczenia zawodowego mamy podstawy do szukania sponsora, mamy możliwości rozważania stanowych nominacji, kiedy to rząd stanowy mówi: tak, my ciebie chcemy, bo jesteś osobą właściwą.
Często ludzie się też mnie pytają, no ale ja mam zawód spoza tej listy.
Mhm. Często, tak.
No dobra, co to znaczy? Co to, to znaczy z tej listy?
Mhm.
Której listy? List w tej chwili mamy no przynajmniej ze trzy listy na stan. Stanów mamy siedem, tak, to dwadzieścia jeden plus y, jedną federalną, y, ta super strategiczna, plus y, na krótki pobyt i na pobyt regionalny, to już ile mamy tego wszystkiego razem?
No wyjdzie około trzydziestu, nie?
<laughs> Prawda?
Lekko.
I teraz to tej liście.
Tak, bo wy zawsze mówicie o tej jednej, no właśnie, o tej liście właśnie.
Teraz mamy y, Dama y, w Northern Territory, Dama ma swoją listę, Dama w South Australii ma swoją listę i tych wszystkich rzeczy jest masa.
Dlatego nie jestem agentem. <laughs>
I teraz możliwości jest masa.
Jakie uczelnie?
Jakie uczelnie? Y, przede wszystkim dobre. Y,
Właśnie, jakie uczelnie? Bo to jest bardzo wiele razy to samo pytanie jest. Asia, jakie uczelnie, gdzie? Dlatego, że wy jak już do mnie piszecie, to sobie już mówicie tak. Dobra, to ja sobie polecę do Sydney. Albo na przykład ja bym chciała sobie bardzo zamieszkać w Gold Coast. Ja troszeczkę mówię, poczekaj, poczekaj, zobacz, gdzie ci będzie łatwiej, gdzie są fajne szkoły, gdzie masz, gdzie masz więcej możliwości, a poczekaj z tą lokalizacją, więc jakie szkoły, gdzie?
no oczywiście jest, y, czasem są argumenty, dlaczego na przykład do Sydney, jeśli ma wsparcie od rodziny, czy jest tam oferta pracy, czy jakieś inne rzeczy, ale generalnie to no przede wszystkim jak najdalej od dużych miast.
Tak. Mhm. Tak, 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 nieraz.
Tam, gdzie jest dobrej jakości edukacja, ale jednocześnie jest to formalnie regionalna Australia.
Bo, ponieważ poza wielkimi miastami również jest dobra edukacja, tak? Bo nam się wydaje, że w tych dobrych, dużych miejscowościach jest najlepsza edukacja, co nie zawsze jest zgodne z...
Oczywiście jest prawdą.
Właśnie.
W największych, dużych miejscowościach jest duża konkurencja, bo jest bardzo dużo prywatnych szkół, które konkurują głównie albo ceną, albo tym, że do szkoły nie trzeba chodzić, tak?
Mhm. Właśnie to jest stały, stały temat, tak zresztą.
Natomiast dostępność kursów w regionalnej Australii nie jest bardzo duża, to przeważnie są to szkoły rządowe. Rządowe szkoły nie bardzo chcą, w cudzysłowie, takich gadać. W związku z tym no tylko niektóre wybrane agencje edukacyjne czy migracyjne mają w ogóle dostęp do tego, do tych uczelni. I w Queensland na przykład współpracujemy z rządowym TAFE-em, to o, o tym co wspomniałeś, czyli szkołą zawodowo-techniczną, która ma kampusy w całym Queensland, począwszy od Gold Coast i Brisbane, ale również wszystko, co jest regionalne Australią, powyżej Caboolture, tak, czyli cały Sunshine Coast, aż do Cape York, włączając Cairns i tamte, tamte rejony.
Mhm, mhm. Bardzo dobra szkoła. Bardzo dobra.
Zresztą w Cairns też wprowadzana zostaje nowa dama, czyli północne Queensland też będzie takim interesującym regionem dla ludzi ze, zwolni-, że tak powiem, ze zwolnieniami z różnych wymogów.
Super. Super. Ja może podpowiem Wam z takiej ciekawości, że TAFE Jest naprawdę rewelacyjną szkołą. Rozmawiałam z dziewczynami, które robią kursy na przykład fryzjerskie, e, pracują na najlepszych produktach, na najlepszych światowych markach.
Tak, tak.
Przyjeżdżają naprawdę super specjaliści, żeby uczyć je zawodu. Jestem zaskoczona. To naprawdę świetne, świetne kwas-, kwalifikacje. Wiem, że ludzie, którzy na przykład mieli, chcieli zostać, e, e, pracować jako kelnerzy na przykład, czy, czy w hospitality, mają na TAFE przecież certyfikaty z barmaństwa na przykład, tak? Z baristy.
Tak.
E, Piotrek, to są takie dodatkowe rzeczy, certyfikaty, które są później bardzo przydatne w pracy, jak szukasz pracy.
No oczywiście to są, tak, dokładnie tak. W związku z tym to jest wszystko z grubsza przemyślane, no i y, to nie jest tylko tak, że wtedy no, student międzynarodowy płaci dużo pieniędzy i nic za to nie dostaje, tak?
Właśnie.
Czyli y, jednak coś dostaje, a druga rzecz, że infrastruktura nie jest finansowana przede wszystkim z opłat ze studentów międzynarodowych, tylko z puli rządowej. W naszym kampusie w Cannonvale, gdzie my jesteśmy w Whitsundays, który jest naprawdę malutkim kampusem, na samą restaurację, która jest używana tylko po to, żeby studenci mogli zaserwować lunch dwa razy w miesiącu w ramach treningu, ostatnio wydano trzysta tysięcy dolarów, po to tylko, żeby dobrze wyglądało.
Niewiarygodne. Niewiarygodne.
Tak, bo były pieniądze w budżecie, w związku z tym koledzy, którzy tam studiowali, się śmieli, że tam jest tylu studen-, tyle jest pól, czyli tych lodówek i zbiorników, jest studentów, każdy ma swój tam pokój. Więc no, ta infrastruktura jest super.
Właśnie, właśnie.
I mimo tego, że są to regionalne kampusy, czyli z jednej strony mamy papugi, z drugiej strony czasem na północy krokodyle, ale to wszystko jakiś tam ma sens. No druga rzecz, jeżeli chodzi o te, tutaj wspomniałem o Queensland, ale my współpracujemy z TAFE'ami praktycznie w całym, w całej Australii. Jak również oczywiście.
Piotrek sprawdził te szkoły, tak Piotrek, jeżeli mogę. Piotrek, y, byłeś tam, twoi pracownicy tam byli. To nie jest tak, że Piotrek współpracuje, nie widział, nie wie, nie wie o co chodzi, tylko to wszystko, co, co bardzo mi się podoba, jest sprawdzone. Ty możesz z ręką na sercu powiedzieć, tak, to jest naprawdę fajna szkoła. Tak, mają to i to.
Tak, tak, oczywiście. No, natomiast no, jeżeli klient, że tak powiem, przyjdzie do mnie i powie, ja chcę się zapisać do złej szkoły, to i powiem, to ja się nie będę opierał, prawda?
Super, super.
Natomiast to nie jest coś, że tak powiem, to jest decyzja osoby, która tutaj, no, wy decydujecie.
Tak, zawsze o tym mówimy, że ostatecznie decyzja należy do was, tak? Mhm. Mhm.
Natomiast teraz, jeśli chodzi, uważam, że olbrzymi potencjał mają ludzie, którzy podejmują wyższe, podejmują wyższe studia w Australii. Po pierwsze, bo to się opłaca finansowo, tak jak powiedzieliśmy.
Dobrze, a kto może podjąć wyższe studia w Australii?
Jeżeli ktoś ma maturę, I angielski na poziomie competent, czyli to jest mniej więcej około sześciu w skali I E L T S, w zależności od uczelni, to w tym momencie praktycznie na każdy kurs, na każde studia licencjackie możemy go zapisać, jakie sobie wybierze.
Czyli znowu nieszczęsny tak, tak.
Oczywiście, jeżeli ten angielski jest trochę niższy, wiek no, powyżej osiemnastu lat, ale górnej granicy nie ma.
A wiek? A wiek, Piotrek? Tak. Nie ma.
Oczywiście musi mieć to jakiś sens, prawda, cały ten, cała ta inwestycja.
No tak, oczywiście. No chociaż ktoś, kto ma, nie wiem, sześćdziesiąt, mógłby sobie przyjechać, żeby, żeby sobie na przykład właśnie, no właśnie.
Jeżeli chce zrobić sobie projekt naukowy, nie ma problemu. Są różne y, opcje. W tej chwili Central Queensland University właśnie bardzo promuje. Tutaj masz w Noosa, masz oddział y, tego.
Mhm. Mm.
Oni się właśnie zajmują się research, badaniami naukowymi.
Piękna Noosa. Macie filmy.
Y, właśnie mają, mają bardzo fajne programy, gdzie również jest dofinansowanie dla international students.